Dobrze przedstawiliśmy program, główne założenia, zrobiliśmy diagnozę państwa, idziemy do przodu, to jest bardzo ważny etap, od którego idziemy dalej i uważam, że wyszło to wszystko bardzo, bardzo dobrze i będzie jeszcze lepiej.
A konkrety dla rolnictwa?
Konkrety dla rolnictwa, tutaj dzisiaj przedstawiliśmy część, o części mówimy każdego dnia, więc chociażby mówimy o funduszu stabilizacyjnym. Dzisiaj widzimy wiele firm, które ma problemy finansowe, chociażby za kukurydzę, za pszenicę nie mogą wypłacić pieniędzy i mówimy, że tutaj musi być ingerencja państwa. Mówimy o rozbiciu dostawców, mówimy też tutaj o priorytetach, jeżeli chodzi o ilość polskich produktów w naszych sklepach, to jest także dla naszych producentów. Mówimy o znakowaniu żywności, mówimy tutaj o odbudowie też pogłowia chociażby świń poprzez yy, określenie tego, ile tej żywności ma być w sklepach i stopniowo możemy to bardzo mocno odbudować.
Jaka jest obecna sytuacja na rynku warzyw i owoców miękkich i, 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 i jak perspektywy zbioru ziemniaków?
Mo- możemy na to patrzeć yy, tak naprawdę z dwóch perspektyw. Z jednej strony, jeżeli braknie któregoś produktu, brakuje go, to od razu cena zaczyna bardzo mocno wzrastać, a jeżeli jakiegoś produktu jest troszkę za dużo, to od razu widzimy dołowanie i przed nowym sezonem bardzo duże obawy, co będzie z owocami miękkimi, czy będzie przywóz z zagranicy, czy go nie będzie, czy będzie import, czy go nie będzie. Więc y, sytuacja tak naprawdę duża zagadka, a mało tego, te czterdzieści milionów, które miało być z Unii Europejskiej, wstrzymane, więc to też pokazuje, że ta skuteczność polityki, euro, y, skuteczność polityki międzynarodowej jest, to, ale nawet takie śmieszne rzeczy nam uciekają.
Euro. A to jest śmieszne rzeczy, to są śmieszne. Zajmuję się sytuacją w mleczarstwie. W mleczarstwie jest gorzej jak w zbożu.
No widzimy, że jest coraz gorzej. Pewnie za chwilę będzie dużo gorzej niż w zbożu, jeżeli ta tendencja będzie tak się utrzymywać. Wiemy, że są mleczarnie, które lepiej płacą, gorzej płacą. Jest, yy, no jesteśmy w momencie, jeżeli ten spadek się utrzyma, że może być dużo gorzej i tu jest ważne działanie państwa.
Czy AgroUnia będzie walczyła o polskie mleczarstwo jak o zboże?
Bardzo. No, AgroUnia już teraz walczy, chyba jako jedna z pierwszych albo pierwsza organizacja yy, nagłośni, no, stara się nagłośnić ten.
Pierwsza w ogóle. A, a powiedz Michał, dlaczego plantatorzy owoców miękkich, hodowcy świń yy, czy zbożowcy tak się zjednoczyli i protestują, yy, i, i protestują zbiorowo, że ich protesty widać? AgroUnia to jest liderem, a na przykład yy, członkowie spółdzielni mleczarskich czy producenci mleka widzą wszystko, że się zwali prezesa i będzie następny prezes.
Wie pan, to jest y, temat złożony i pewnie nie jeden prezes też ma coś za paznokciami. Y, trzeba tutaj starać się to odbudować. Ja nie będę ani bronił prezesów, ani, y, ani żadnej strony, która mogła faktycznie zareagować y, w czas, bo widzimy też dzisiaj bardzo duże podporządkowanie. Y, to, co widzieliśmy na filmu z osiemdziesiątego roku. Ludzie boją się dzisiaj tych, którzy mają w swoich rękach rynek, skupiają władzę i prezesi też się często bali. Tutaj trzeba o tym głośno mówić.
W kryzysie wielkie sieci zarabiają najwięcej w kryzysie.
No widzimy to dokładnie.
Marże wysokie i dotyczy to mleczarstwa, a także rynku owoców i warzyw.
Tak.
Jak to rozwiązać? Jak, co zrobić, żeby wielkie sieci handlowe działały na, tak jak w Unii Europejskiej?
No, yy, tak jak działają w Unii Europejskiej, ciężko, żeby to dzisiaj wprowadzić, bo one całkiem inaczej tam wchodziły. One wchodziły razem z gospodarstwami, które się rozwijały.
Nie, po, powinno, powinno być prawo jednolite, unijne prawo dla wszystkich wielkich sieci handlowych.
Dla mnie najważniejsze jest to, żeby dzisiaj powiązać cenę początkową produktu z końcową, żeby ustanowić maksymalną marżę na produktach żywnościowych. No nie może być tak, że ktoś kupi marchewkę za złoty pięćdziesiąt, a sprzeda za sześć złotych. No i tutaj mamy już
No albo kupi jogurt za czterdzieści, a potem go za dwa złote sprzeda na półkach.
albo, albo tak. Więc tutaj widzimy, że jest, mają z czego zarabiać.
AgroUnia ma cały czas kłopoty, ty masz kłopoty, ale teraz za takie hasła, jak ty głosisz od lat, to nie ściga policja, to jest, można dopuszczać, a można, nie ścigają służby. A teraz, teraz właściwie wszyscy powtarzają to, co mówi od lat AgroUnia, ale, ale ty masz i działacze mają cały czas kłopoty.
No dzisiaj głosem AgroUnii mówi cała opozycja, mówi nawet rząd, yy, tylko że to są też w ich wykonaniu frazesy, które mówią na własne potrzeby, a nie ma za tym chęci wprowadzania zmian.
Ja mam nadzieję, że takie izolowanie AgroUnii to oznacza, że wyeliminować, wyeliminować AgroUnię z kampanii wyborczej, stworzyć przeświadczenie, że AgroUnia nie ma szans.
Widzimy.
Moim zdaniem ma szansę, bowiem wystarczy, że wszyscy, co w mediach was oglądają, zagłosują i macie miejsce w, w parlamencie.
Jestem o tym przekonany. Dziękuję.
Dziękuję i wspieraj IGRiT teraz.
Dziękuję. Dzięki.
Dobrze, cześć.
Panie Krzysztofie. Tu? Mikrofon? Dobra.